Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj postanowiłem Wam pokazać karty Panini. To są karty z edycji Champions League 2009-2010. Karty są, no rzekłbym, w stanie opłakanym, dlatego postanowiłem włożyć je do albumu, żeby było ciekawiej. I tak, mamy tutaj dwie karty Fans Favorite. Poza tym mamy karty Goalstopper. Charakteryzują się takim, rzekłbym, brokatowym nadrukiem. Ciekawostką jest tutaj jeszcze Van der Sar w barwach Manchesteru. Kolejnymi kartami, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne, są karty Star Player. I tutaj mamy na przykład Xaviego, mamy Ibrahimowicza jeszcze w barwach Barcelony, mamy Melo w Juventusie, mamy tradycyjnie Alonso, Benzemę w barwach Realu Madryt. Te karty też charakteryzują się tym właśnie brokatowym nadrukiem. Brokat był fajny, natomiast no, strasznie szybko na tym brokacie ścierały się twarze zawodników. Także tak to wygląda. Tutaj mamy Juventus Turyn. Ciekawostką jest oczywiście Ronaldinho. Człowiek legenda, piłkarz legenda. Mamy tutaj też Pirlo. Trochę nam się schował, ale jest. Tutaj mamy kolejną drużynę. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, co to jest. Niestety nie znam tego logo, natomiast no sprawdzę. <laughs> Kolejni zawodnicy. Tutaj mamy chociaż Siwoka znanego z kart Euro 2012, znanego Czecha z kart Euro 2012-2013. Tutaj mamy karty Chelsea. Tutaj chociażby taką ciekawostką jest Żirkow w ich barwach i Ballack chociażby. Kolejna drużyna, troszeczkę przebrana, ale jest. Nie wiem, czy to jest widoczne, bo ja troszeczkę oddaliłem dzisiaj kamerę, ale wydaje mi się, że w miarę można zobaczyć coś na tych kartach. Jeszcze jedna. Tutaj mamy Barcelonę. Karta Valdesa jest strasznie zmielona. Tutaj oczywiście Ibrahimowicz, Messi, Maxwell jeszcze, Yaya Touré, zawodnik Manchesteru obecnie, Manchesteru City oczywiście.
Tutaj mamy Bayern Monachium. Ciekawostką jest na pewno Mirek Klose, Olic, Altintop, Luca Toni. Także jest ich trochę. Kolejny klub. No tutaj się śmiałem, że chłopaki występują w strojach marynarskich, bo troszeczkę jest to podobne. No, stroje są bardziej w kwadracie. Tutaj mamy trójkąt z przodu, no ale tak to wygląda z dużym logo Kia. Kolejny klub, Samuel Eto'o chociażby, Balotelli, bez charakterystycznego Irokeza, chociaż on teraz podobno zarósł strasznie. Mamy Porto, tutaj mamy na przykład Bruno Alvesa, Rolando. Tutaj mamy Juventus z Buffonem. Mamy Liverpool. Śmieszna karta z Torresem. Chociażby Gerrard, Lucas, Woronin, świetny zawodnik ukraiński. Manchester, tutaj tradycyjnie Rooney, Van der Sar, o którym mówiłem na początku, Gary Neville, który wyszedł teraz na legendach w Match Attax. Kolejny klub. Tutaj mamy Real Madryt, Casillas, Ronaldo podbijający piłkę, Raul jeszcze, też świetny zawodnik. Gago grał jeszcze wtedy w Realu Madryt. Diarra. Kolejny zespół. Jeszcze jeden. Tutaj ten zawodnik <laughs> założył ochraniacz bardzo podobny do tego, który ma Czech. Następny klub. Jovanowicz chociażby tutaj jest. Jeszcze jeden. Fabiano tutaj widzicie. Luisa Fabiano. Adriano.
Gdyby karty były mało czytelne ze względu na to, że kamera jest znacznie oddalona dzisiaj, to prosiłbym Was o napisanie tego w komentarzach. Najwyżej nagram to z jakimiś zbliżeniami, żeby było ciekawiej. No ten klub nam się powtórzył na koniec. Tak to wygląda. Jak widzicie, okładka jest od drogi do Brazylii. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Mam nadzieję, że te karty pobudziły u Was wspomnienia, bo jednak rok 2009-2010 to już odległa przestrzeń, przeszłość, rzekłbym nawet. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner, cześć.